Tobiasz odpowiada na zaczepki w jego stronę od popularnych minecraftowych twórców Esa i Trąby. Tobiasz twierdzi, że chłopaki kłamią, a chłopaki, że Tobiasz kłamie. I czy został on przez nich zniesławiony? Dexsi zaskoczył swoim filmem po niemalże roku na głównym kanale, a także dropnął kolejne ubrania na swoim sklepie. Rezi potwierdza plotki dotyczące sabotażysty. Przyjrzymy się ostatnim dziwnym i szkodliwym działaniom nieśmiesznego, a na koniec oczywiście omówimy sobie jeszcze więcej ciekawych tematów ze świata internetu. A zaczniemy sobie na szybko od dosyć ciekawego tematu odnośnie platformy, jaką jest oczywiście YouTube. No, ostatnio tych zmian jest dosyć dużo. Kolejną z nowości jest chociażby YouTube Premium, ale taki YouTube Lite, jak oni to nazwali, czyli no w zasadzie to kupujecie za siedemnaście złotych, jak dobrze pamiętam. Coś, y, dzięki czemu będziecie mogli mieć szansę na to, że w jakimś filmie wam się reklama nie wyświetli, ale w jakimś już się wam reklamy mogą wyświetlić, więc dosyć ciekawe. Ale kolejną zmian, która ostatnio na YouTubie się pojawiła, bo YouTube aktualnie zmienia podejście co do przekleństw, a jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim bardzo mocno ograniczał filmy aż do ostatnich dni z przekleństwami, szczególnie na samym początku filmów. Mi na przykład potrafił ograniczyć zarabianie w pierwszych siedmiu sekundach ze względu na to, że padło słowo pato, co chyba przekleństwem nie jest, ale YouTube twierdził inaczej. No ale teraz twórcy będą mogli sobie w pierwszych nawet siedmiu sekundach mówić słowa na K, H i takie inne. Wiadomo, z wyjątkami. No bo właśnie teraz zasady będą łagodniejsze, a w zasadzie już są, czyli lekkie przekleństwa nie blokują reklam, a to efekt zmian na rynku reklamodawców, bo to dzięki nim te reklamy w ogóle na YouTubie są. No i to oni też udzielają się pod tym względem, gdzie chcą się pojawiać, a gdzie niekoniecznie. Ale oczywiście, żeby nie było, info dla twórców, dalej obowiązują limity, więc nie można przesadzać. Przekleństwa na miniaturce to dalej nieciekawa sprawa, przekleństwa ogólnie nieciekawa sprawa w filmach, więc nie próbujcie, lepiej nie przeklinać, bo YouTube na pewno dalej będzie potrafił uciąć zarobki albo wrzucić jakieś ograniczenie. No a jak już o YouTubie mowa, no to zdecydowanie jedną z ważniejszych osób, dzięki której YouTube jest aktualnie na takim poziomie, jest oczywiście MrBeast, czyli największy YouTuber w historii, który również jako pierwszy w historii przebił czterysta milionów subskrypcji i z tej okazji dostał on nawet specjalny, dedykowany przycisk od YouTube'a, a w zasadzie to C E O YouTube'a, czyli naprawdę dosyć duże wyróżnienie. No chyba większego się już nie da. A co ciekawe, ludzie są zawiedzeni wyglądem tego przycisku za tak ogromne osiągnięcie, jakie MrBeast zrobił, no bo jednak czterysta milionów jako jedyny przebił. A to ze względu na to, że za dziesięć milionów subskrypcji otrzymujecie przycisk, który wygląda niemal identycznie. Tyle, że na tym przycisku MrBeasta jest niebieski środek. I w zasadzie nie wiem, czy to jest jakiś może diament, może coś innego. Powiem tak, według mnie nie wygląda to faktycznie najlepiej, w sensie no za czterysta milionów to powinna chyba być trochę bardziej unikatowa nagroda. No w zasadzie teoretycznie nie ma takiego czegoś jak przycisk za czterysta Milionów oficjalnie, no ale ze względu na to, że Jimmy raczej no jest najważniejszym twórcą dla YouTube'a, no to dostał on pewnie jak, jako specjalna osoba taki unikatowy przycisk jako jedyny. Nie wiem, jak to będzie przy kolejnych twórcach, no wiadomo, najpierw ktoś musi jeszcze przebić te czterysta milionów, a patrząc na to, że no nie każdy idzie w tak szybkim tempie jak MrBeast, może być to jeszcze długo ciężkie. Zobaczymy, co będzie na pięćset milionów, no pół miliarda, myślę, że nie wiem, powinni mu posąg postawić albo dać posąg YouTube'owy. <laughs> Więc widzu, zostawiaj subskrypcję, może kiedyś odbierzemy chociaż ten srebrny sto tysięcy subów, więc subskrybuj. A no i co, witam widzowie was oficjalnie w newsach po już dwóch newsach, co prawda, ale takich stricte rozgrzewkowych, więc no oficjalnie wracamy na pełnej do studia z kolejnymi ciekawymi, naprawdę fajnymi, oczywiście również, jak że nie inaczej, kontrowersyjnymi tematami. No widzu, łapeczka w górę, żeby było miło, żeby było przyjemnie, szczęśliwie oraz subik z dzwoneczkiem zostawiony przez ciebie, ze względu na to, że dzięki temu ja mogę rozwijać swój kanał, a ty oglądać kozackie filmy, oczywiście również wiedząc o wszystkim, co się dzieje. A wiem o tym, że jeszcze duża część z was tego nie robi, dołącz do osób, które to robią i bądź Sigmą. A wraz z powrotem wrzuciłem także nową fotkę na Instagrama po roku, więc no, to jest naprawdę wielki powrót. Jestem tam coraz bardziej aktywny, więc wpadajcie, obserwujcie, więcej trochę się możecie o mnie dowiedzieć. Może wrzucimy tam na dniach jakieś Q and A, kto wie, jak chcecie, serduszkujcie, obserwujcie, bo każdy, kto zostawi serce pod najnowszym zdjęciem i zaobserwuje mnie na I G, będzie w kolejnych newsach, więc myślę, że warto. Linka macie w opisie, wiecie co robić. A no i podbijamy newsy, widzowie. Wracamy na szczyt, bo ostatnio to spadliśmy. A więc kolejnym z YouTube'owych newsów, a w zasadzie to wracamy tutaj do naszego polskiego podwórka YouTube'owego, ale to naprawdę wysokiego, bo chodzi tutaj o jedne z naprawdę wyższych gór, jakie możemy na świecie zobaczyć. Co prawda jest to osoba, która również zdobyła najwyższy szczyt świata, czyli oczywiście Mount Everest, a zdobył go z Polski oczywiście nie tylko Patec, ale chodzi dzisiaj nam o Pateca, bo wczoraj wrzucił na swój kanał naprawdę ciekawy materiał o tytule Najzimniejsza góra na świecie.
Denali, najtrudniejsza wyprawa w tym roku.
No i tym razem w całej wyprawie towarzyszył Patecowi gość, który chociażby zdobył wiele ośmiotysięczników bez tlenu, więc no, no jest naprawdę kozakiem.
Cześć, nazywam się Oswald Rodrigo Pereira. Przez długą część życia zajmowałem się dziennikarstwem telewizyjnym. Stałem się gościem, który zaczął jeździć w góry wysokie z kamerą.
Już ja to streamowałem. Najwyższy punkt Makalu. Czas ruszać.
Oswald jest, no, bardzo znanym himalaistą polskim.
I co ciekawe, sama góra, o której mowa, mimo że w zasadzie do najwyższych nie należy, to może wywołać większy problem niż Mount Everest. Mimo że oczywiście Mount Everest jest najwyższym szczytem na świecie, no i mimo wszystko większość osób uważa właśnie Mount Everest za tą najstraszniejszą i najcięższą górę, a także no Mount Everest również słynie z niższych temperatur. Jednak to, co wyróżnia, a bardziej no wywołuje problem dla osób, które chcą stanąć na Denali, to potężnie niskie temperatury.
które no naprawdę sięgają totalnie granic możliwości, przez co ta góra uważana jest za najzimniejszą na całej planecie. No i właśnie odnośnie tego filmu trwa on godzinę, no i wiadomo, myślę, że tak po prostu najbardziej sensowne będzie i tak po prostu jego oglądnięcie, jednakże warto dodać, co w skrócie się tam podziało. A działo się naprawdę niemało, oczywiście jak na Pateca było również śmiesznie i to najważniejsze, pozytywnie.
Wytłumaczę, że nadaliśmy pseudonimy każdemu.
Haha, guys, we are talking about you behind your back. <laughs> Bo oni to będą oglądali w ogóle. Oglądają to teraz. Pozdrawiamy.
I co prawda w tym akurat filmie nie dowiedzieliśmy się jeszcze, czy chłopaki zdobyli szczyt Denali, bo skończyli film na trzecim kampie, a atak szczytowy wypada po kampie piątym, więc jeszcze trochę im brakuje. Oczywiście no tego dowiemy się prawdopodobnie w następnym odcinku, albo jeszcze w następnym i chyba nie muszę po prostu mówić, że no raczej to się uda po prostu, no. Ja w Pateca wierzę, także chyba nie trzeba mówić, że Patec to totalny goat polskiej sceny YouTube'owej, jeden z lepszych kontentów, które prowadzi na całym YouTubie, no i chyba jeden również z lepszych, jakie dzisiaj możemy na naszym polskim podwórku YouTube'owym zobaczyć. No i to, co trzeba również dodać, że z wyprawy na wyprawę te filmy są naprawdę coraz bardziej profesjonalne pod względem również nagrań, a także montażu, rzecz jasna, więc shout dla montażystów wszystkich, jak i oczywiście dla Pateca. I Kuba również jak ostatnio w zasadzie przy każdej wyprawie wypuścił kolejny merch w tej tematyce właśnie Denali. Spoko sprawa, powodzonka. No i co? Zobaczymy, jak to będzie przy kolejnych odcinkach, a na pewno jeszcze was o tym poinformuję, jeśli okaże się, że Kuba szczyt zdobył, a myślę, że to jest wręcz pewne. Natomiast to, co na pewno nie było pewne, to poprawa nieśmiesznego na lepsze i w zasadzie można byłoby powiedzieć, że no nastąpiła, ale chyba jednak nie do końca, bo po czasie okazuje się, że no coś nie pykło. Ze względu na to, że no można by rzec, że nieśmieszny znów odwala, pomimo wielokrotnych upomnień na jego temat przez kanały, komentary, no przeróżne kanały, ten znów robi nieodpowiednie miniaturki i filmy. Zrobił trzy filmy o gumkach Paliona i Wojana i wiadomo, widzą to dzieci, które w takie rzeczy oczywiście klikają,
Gumki Wojanek, czyli chodzi o fejkowe gumki napoju Wojanek. Ogólnie na TikToku pojawił się filmik, na którym jest bardzo dobrze narysowana gumka o nazwie Wojanek i oczywiście nie brakuje jakichś napisów. Holem. Używałbym takich gumek.
bo pierwszy film z tym zrobił mu aż dwadzieścia dziewięć tysięcy wyświetleń. No i po sukcesie pierwszego filmu ten leci z tym na całego i zrobił kolejne trzy bezsensowne filmy, które oczywiście totalnie nic nie wnoszą. To jest oczywiście jakiś mem z TikToka i no wiadomo, chciał być śmieszny. No i właśnie nawet jego własni widzowie zjechali go za to w komentarzach. Nie no, to już przesada, był szary guzik, już jest czerwony. <laughs> Bracie, ciebie dzieci oglądają. Mordo, chyba ci się skończyły pomysły na odcinki X D D D. Co ciekawe, nawet sam Koprolity, który raczej w większości komentarzy pisze dla beki, wiadomo, pisze on w zasadzie pod każdym filmem nieśmiesznego i no raczej w pozytywnym sensie zawsze je pisze, sprowadził go na ziemię. Gumki powinien reklamować raczej jakiś twórca z trochę starszą publicznością. No i jest to raczej totalna prawda, jednak no po jednym odcinku, jak zauważył wzrost wyświetleń, to jechał z tym dalej No i co prawda końcowo, zasięgowo mu się to raczej nie powiodło, ale oczywiście nie zawahał się kolejny. I nie wiem, czy on jest jakimś gigafanem wojanków w ogóle, ale zrobił o tym w ostatnim czasie aż jedenaście filmów. Trochę to sugeruje. Natomiast generalnie jak chodzi o nieśmiesznego, to oczywiście no to nie pierwszy raz, gdy wrzuca coś, co zdecydowanie nie powinno się pojawić, a szczególnie na jego kanale. No były już z tym związane afery. Jedna nawet naprawdę poważna i gruba, bo odwalił przepotężnie i to trzeba powiedzieć, ale o tym już mówiliśmy sobie w newsach nieraz. Ale no było jeszcze gorzej, więc nastąpiła jakaś poprawa, czy większa, czy nie. Ciężko ocenić. Ja szczerze pod względem animacji trochę o nim zapomniałem, ale widz podesłał mi ten temat, więc dziękuję i mam nadzieję, że coś to zdziała, no bo to nie powinno mieć miejsca. W ostatnim czasie również mogliście słyszeć o Rezim i plotkach odnośnie sabotażysty, w zasadzie to przeciekach tego, że czwarta edycja nagrań już trwa. No i jak się okazuje, została ona nagrana w Kołobrzegu i już wcześniej na TikToku mogliście znaleźć właśnie przecieki, gdzie to chociażby leciał samolot z napisem witajcie w sabotażyście, co w sumie jest dosyć mocnym faktem, no bo no mało kto chyba na YouTubie takie coś robił, chyba jeszcze nikt, więc szacun dla Reziego za takie realizacje. No i nastąpił również lekki leak uczestników. W zasadzie to takie dwa pewniaki to Hajhania i Murcix. Jak to Rezi powiedział, było grubo, więc teraz tylko trzeba czekać na więcej informacji.
Ukrywał już chyba nie będę, potwierdzam te wszystkie ploteczki, że działaliśmy w Kołobrzegu i tak to prawda. Tam był nagrywany sabotażysta, to właśnie w tamtym regionie i w Kołobrzegu wszystko się działo i było naprawdę grubo. No, jaram się.
Ale odnośnie reszty uczestników, mimo że nie jestem kanałem plotkary, no to kto nam zabroni poplotkować, bo pojawiły się przecieki o rzekomym udziale w tej edycji Sylwestra Wardęgi, Mokrego Suchara, Trąby, Natsu i Kukę dwa jeden jeden pięć. I co mnie zaskoczyło, to co tam robi Wardęga, w sensie no dosyć dziwne, ale jeśli faktycznie się to potwierdzi i Wardęga uczestniczy w tej edycji, to naprawdę było grubo i Rezi nie kłamie. Oczywiście no reszta uczestników raczej dosyć spodziewana, w zasadzie to po prostu no nikt jakoś specjalnie no, dziwnym faktem tam nie trafił, w sensie no nic zaskakującego jakoś bardzo. Oprócz może Kukę dwa jeden pięć, więc spoko sprawa, zobaczymy jak to będzie z tym dalej, no i oczywiście jak już dostaniemy cały program, to was o tym powiadomię, a pewnie trochę będzie to trwało, bo ostatni sabotażysta był montowany miesiącami. Teraz coś o Dexim, bo kilka dni temu wrzucił on na swój kanał po niemalże roku przerwy długi, kolejny film. Tym razem oczywiście z Minecrafta, jakże nie by inaczej, ale może was zaskoczę, bo w zasadzie to nie do końca tylko z Minecrafta, bo pod koniec filmu zauważyliśmy coś nowego. Ale zanim to, warto opowiedzieć trochę o tym filmie, dosyć w zasadzie nawet szczegółowo yy, odnośnie tego, co się tam działo. Bo Dexsi w tym filmie opowiedział o swoich zmaganiach, by zdobyć legendarny miecz Anarchii. Miecz ten to Excalibur pięćdziesiąt osiem Który został wylicytowany na live'ie charytatywnym Petera za dziewięć tysięcy złotych przez Skneusa M C Kwacz. Nie wiem, kto to jest. No i właśnie nikt nie wie w ogóle, kto to jest, ale dexsi dał teorię w tym filmie, że to Tobiasz Gaming.
Kim jest Sknerus McKwacz? Czy jest to jakiś Budda minecraftowy? Nie wiem.
dziewięć tysięcy złotych. Widziałem tą sytuację na żywo i ze zdziwienia w trakcie live'a zadzwoniłem do Petera. Zaczęliśmy się zastanawiać, kim do cholery może być niejaki Sknerus McKwacz. Co tu się dzieje, stary?
To nie ty?
Nie, no nie.
<laughs> Ja pierdzielę.
Widzowie, to na ja drugim
Ej, szczerze?
Ja dzwonię, bo nie wiem, co tu się odwala, nie?
koncie, nic nie sugeruję, spokojnie.
Ja myślałem, że to ty, szczerze. Ale jeżeli to nie ty, to już chyba się domyślam kto.
Peter co prawda nie powiedział tego wprost, ale zasugerował mi, że może to być Tobiasz. I to miało pewien sens. Tobiasz miał już na swoim koncie podobną akcję. Ponad rok temu wylicytował mój przycisk YouTube'a na aukcji charytatywnej za dziesięć tysięcy złotych. Zrobił to wtedy anonimowo, ujawniając się publicznie dopiero po jakimś czasie.
Ale no jest to możliwe, jakże nie inaczej, może Tobiasz planuje jakiś nowy kontencik z anarchii, kto wie, bo ostatnio naprawdę zaskakuje. Następnie sam miecz od Skneusa kupił S za jedenaście milionów tej waluty serwerowej, przez co Sknerus w tamtym czasie był również top jeden w topce hajsu. Na początku filmu dexsi również zarabiał pieniądze, napisał swojego własnego bota, który szukał najlepszych okazji na rynku i je kupował. Zarobił w ten sposób również ponad dwa miliony waluty serwerowej, lecz wtedy musiał przerwać akcję filmu, gdyż musiał nagrać jeszcze inny film i wrócił do tego filmu kilka miesięcy później. Dosyć ciekawe. Postanowił również strapować wtedy Esa, dlatego też szykował tego trapa z lekkimi również niedogodnościami. Skończył go bardzo mądrego swoją drogą i dosyć przemyślanego trapa, na który składały się aż cztery multikonta. Końcowo dexsi faktycznie zabił Esa, lecz S miał totem ułaskawienia, o czym dexsi wiedział, ale z racji, że chciał go zabić, żeby ten zgodził się na pojedynek jeden na jeden w realu, właśnie z Dexim o ten Excalibur dziesięć tysięcy z kieszeni Dexiego. No i faktycznie chłopaki wynajęli jakiś ring i walczyli. Walka była w zasadzie bez limitu czasowego, do czyjegoś po prostu upadku czy poddania i walczyli aż sześć minut, no i końcowo, uwaga, wygrał
O, jest drugi? Okej,
Dobrze, nie?
Powinniście się na koniec jeszcze pocałować.
Jak w filmach, tak. Może schować jakoś, nie wiem, do kieszeni czy coś.
I tak oto kończy się ta historia.
Dexsi. Także dosyć ciekawa sprawa i fajny format, nie ukrywam, że w sumie no spoko się to oglądało. I chyba pierwszy raz w historii mogliśmy zobaczyć, jak minecraftowi youtuberzy, stricte minecraftowi ci z nowej fali, jakby to powiedzieć, biją się właśnie normalnie w ringu, więc dosyć mocna sprawa. No i co ciekawe, dexsi również tym filmem rozpoczął swój nowy merch ubrań. Dropnął on kilka itemków, takich jak bluzy, koszulki i czapki. Na ostatni drop, jak zresztą wam opowiadałem, z nakładem pięciuset sztuk wyprzedał się już po dwóch dniach, no więc nie wiadomo, jak będzie tutaj z tym, bo chyba jest tutaj już większy o wiele nakład. No i co ciekawe również, tu tutaj sama jakość bluz się o wiele polepszyła, ze względu na to, że w poprzednim dropie wynosiła ona trzysta, jak chodzi o gramaturę, no i jak sam dexsi również wtedy mi wspominał, a teraz jest to już trzysta osiemdziesiąt, także naprawdę spoko, no i spoko również, że tym razem zostało to również ujęte już normalnie na stronie, no bo ostatnim razem musiałem do Dexiego w tej sprawie pisać. No ale odnośnie dropu taka aktualizacja, dexsi również ogłosił, że koszulki zielone sześć sześć skład już od wczoraj zostały wyprzedane. Teraz coś naprawdę ciekawego i można powiedzieć, że grubego, no jest to w końcu końcowy i główny news, bo nie ukrywajmy, na co dzień nie zdarza się to, że Tobiasz zarzuca komuś zniesławienie. No i zaskoczę was, ale akurat wczoraj się tak stało. Mianowicie, zanim wam powiem, o co dokładniej chodzi i rozwiążemy tą zagadkę, która w zasadzie nie do końca zagadką jest, ale no nie padły tutaj ksywki ze strony Tobiasza, nie można tak już powiedzieć o drugiej stronie, no jednak nie trudno właśnie dowiedzieć się, o jakich twórców chodzi, gdy to oni już tę ksywkę podali. Oczywiście ksywkę Tobiasza. Dokładniej, na Instagramie Tobiasza wczoraj pojawiło się stories ze screenem odnośnie zniesławienia i zapamiętajcie to, co teraz powiedziałem, bo za chwilę będzie to miało kluczowe znaczenie. I chyba już łatwo jest domyślić się, o kogo i o co chodzi, mianowicie oczywiście o Igrzyska Sagiego, w które to w obrębie Tobiasza wywołały trochę kontrowersji, bo w końcu no, jest on jednym z mocniejszych graczy Minecrafta, jak nie najmocniejszy na polskiej scenie, więc jednak jego udział na tych igrzyskach, szczególnie gdy mieli oni wcześniej lekki beef, był naprawdę zaskakujący, no i na pewno równało się to również z dużą presją wygrania igrzysk strony Tobiasza, no bo wiadomo, o tym też mówił. Natomiast jeśli chodzi o kolejną zagadkę, czyli organizator igrzysk, no to oczywiście jest to Sagi, a Sagi ma swój serwer, Anarchia G G, to nowością żadną nie jest i idąc dalej, jak dobrze wiecie, z Anarchii wywodzą się pewni twórcy, którzy po prostu robią sobie z niej content, prowadzą sobie dzięki niej fajne kanały, mają na tym zasięgi, no bo Anarchia jest zasięgowa, co jest jak najbardziej normalne. Nie będę mówił, czy są podpisani na pobierze, czy dostają za to hajs, czy nie, bo to jest akurat teraz totalnie nieważne, ale są to tacy twórcy jak S i Trąba Powietrzna, być może ich kojarzycie, którzy w ostatnim czasie dostawali od widzów Wiele pytań, a w zasadzie to jedno najważniejsze pytanie. Dlaczego gdy są tak blisko osoby Sagiego, jego serwera i jego community, nie zostali zaproszeni na jego własne igrzyska i turniej, na którym zmierzyło się ze sobą stu twórców? No i postanowili odpowiedzieć na to pytanie, co prawda w groźny sposób, a w zasadzie to dosyć niebezpieczny, bo nie ukrywajmy, takie słowa w stronę tak wielkiego twórcy, będąc już dużym twórcą, jakim jest S czy Tromba bez wątpliwości, są no niezbyt bezpieczne.
Zgadnijcie, czemu nie było mnie na igrzyskach Esa i czemu nawet Scream nie mógł być, nie? Jak ktoś zgadnie, czemu nas nie było na igrzyskach, no to... No to dam mu seta, dam mu seta, nie? Dam mu seta, nie? Na razie polećmy czymś takim, nie? Nie, pewna osoba nie chciała i to nie był Sagi, nie? Ktoś zabronił, a jak kto myślicie, kto zabronił? Kto się bał wielkich bossów? Kto się, kto się od zawsze bał Screama, nie? Dosłownie. Kto się bał zawsze Screama? Powiedzcie, kto się bał zawsze Screama, nie? No to do tego bania od Screama doszedł Tromba, jest, nie? Pewna osoba powiedziała, że jak my zagramy na igrzyskach, to ona, przecież nie, to ona wtedy nie zagra, nie? Ona wtedy nie zagra. Czyli ktoś się boi wielkiego Esa, wielkiego Tromby i wielkiego Screama, nie? Tobiasz? No, nie wiem, nie wiem, chyba sobie sami odpowiedzieliście na pytanie, nie? Chyba już możemy to powiedzieć od tylu czasu. Micza nie, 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 nie Micza, ale lekka beka chyba, nie? Bać się wielkiego Screama, wielkiego Esa i wielkiego Tromby, nie? Żeby nie byli na igrzyskach, bo przecież to trzeba wygrać, nie? Trzeba wygrać, ale karma dopadła, karma dopadła, nie? Dexsi, no i jest lekka beka, nie? Ej, szczerze? Nie sądziłem, że jestem taki dobry w Minecrafta, ej, żeby, żeby nie być na igrzyskach, bo ktoś się boi, nie? Dosłownie. Bo wtedy jeszcze nie mogliśmy tego powiedzieć. I tak się... No to czysta karma, nie? Czysta karma. Dosłownie.
No, mam pewne wątpliwości co do tego, czy aby na pewno Tobiasz zabronił chłopakom wziąć udziału w igrzyskach Sagiego, gdy to jednak organizatorem igrzysk był, no, chyba Sagi, nie? W sensie, no, nie ma to trochę sensu. No, bo właśnie nie pokazywałem wam całej relacji Tobiasza i dlatego mówiłem wam, żebyście zapamiętali to, co wcześniej, wcześniej powiedziałem o zniesławieniu, bo Tobiasz dopisał do tego screena to zdanie. Od początku nie byli zaproszeni przez organizatora. No i teraz kwestia już trochę się zmienia, bo jak myślicie, Tobiasz kłamie, czy może Tromba kłamie? Ja nic nie sugeruję, ale wydaje mi się, że nie do końca było tak, jak faktycznie Tromba mówi. Ktoś się boi wielkiego Tromby i wielkiego Esa. No z całym szacunkiem, chłopaki, ale muszę tutaj stanąć po stronie Tobiasza, bo wydaje mi się, że no raczej nie do końca miałby się czego bać, w sensie no nie wiem, tego, że nie wygra tych pieniędzy albo nie wygra turnieju, skoro tak go nie wygrał. I oczywiście nie staję tutaj po stronie Tobiasza, nie wiem, względem atencji czy sympatii. Generalnie brzydko mówiąc, obie strony są mi tutaj totalnie obojętne, ale wy chłopaki jednak gracie głównie na anarchii, w zasadzie no prawdopodobnie tylko na anarchii, mając najlepsze itemki, jakieś tam korony anarchii, cokolwiek innego, Excalibury, no czegoś, do czego w zasadzie No żaden normalny gracz, który nawet jest z najlepszymi rangami, może być nie wiadomo jak dobry, nie może wam dorównać, bo jaki miałoby to sens, gdy wy na tym kręcicie content, musicie na tym kręcić content, bo po prostu to boostuje serwer. No i jeszcze raz powtórzę, nie jest to jakoś specjalnie coś złego, nie mam do tego problemu, ale kwestia ta jest do podważenia, kiedy padają takie słowa.
Kto się bał wielkich bossów?
Ale dobra, to jeszcze nie jest hit, bo hitem jest to, co powiedział Esik, bo Tromba to jeszcze chociaż sugerował, o kogo chodziło, nie powiedział tego dosłownie i no ujął to w jeszcze lekki sposób. A pierwsze słowo w wypowiedzi Esa to było już Tobiasz.
Tobiasz Gaming zakazał, zakazał udziału mojego, Tromby i Scream Kinga tylko po to, by on grał. Is that you? Obito?
<laughs> No nie, nie. W sensie, no ja nie podważam, że jesteście słabi czy coś, bo pewnie jesteście mocni, ale no co jak co, ale to jest Tobiasz jednak, no co by nie było, no. W dodatku w następnym storiesu Tobiasza jasno powiedział i gdyby jeszcze nie to, to może miałbym pewne wątpliwości, ale Tobiasz jasno napisał. Organizator, nie chce innych tryhardów na igrzyskach. Inni. Tobiasz się mnie boi z emotką klauna. Inni to oczywiście S i Tromba prawdopodobnie, żeby nie było, prawdopodobnie, na pewno. Generalnie powiem tak, ja nie znam ani jednej, ani drugiej strony prywatnie, więc spokojnie, jest obiektywnie, jak najbardziej, ale myślę, że gdyby było tak, jak chłopaki mówią, to Tobiasz nie miałby po co nakręcać takie dramki, szczególnie, że to raczej on na tym traci, nie oni, więc no po co miałby w ogóle na to zwrócić uwagę? Dodając również do tego to, że totalnie nigdy na takie coś nie odpowiadał, no to tym razem było inaczej i myślę, że nie bez powodu, a powiem nawet lepiej, jestem pewien, że jest tutaj powód jasny i wyraźny. Dawajcie znać, widzowie, po kogo stronie jesteście i co myślicie o wypowiedzi chłopaków, a także odpowiedzi Tobiasza. Według mnie poleciało o kilka słów za dużo. No i uwaga chłopaki, również na dzisiejszym live zupdate'owali sytuację, mianowicie S i Tromba wypowiedział się na temat afery. No i udało mi się sklipować akurat odpowiedź Tromby, gdzie no sami posłuchajcie, jak to tłumaczy.
Tobiasz na story wstawił, chyba każdy to widział, w sumie S to wytłumaczył, nie? Chyba każdy. Ej, dobra, może krócej to wytłumaczymy. Większość wie od S-a napiszcie, większość wie od S-a, bo S dzisiaj tłumaczył. Bo nie wiem, czy mam... Tak chyba w skrócie możemy powiedzieć. W skrócie. I no, Tobiasz nam tutaj chyba zarzuca, że nie wiem, kłamiemy czy coś takiego, gdzie info jest organizatora, nie? Spytaliśmy się organizatora turnieju, czyli Sagiego. No i Sagi napisał, że Esa, jakby S nie mógł grać, dlatego, no, nie wiem jak wam mam to wytłumaczyć, czekajcie. Mów, tak żeby, żeby tego nie przekręcić, nie? Tak żeby tego nie przekręcić. Dokładnie wam może przeczytam, czekajcie, ja wam dokładnie przeczytam wiadomość. Screena wam na razie nie pokażę. O, słowa organizatora. Tobiasz by nie zagrał, gdyby zagrał S, Scream i Tromba. Dosłownie, to są słowa organizatora. No ale mi się nawet nie chce czytać, nie? Jakby widziałem, że U S A niektórzy pisali pokaż screeny, pokaż screeny, ale On nawet telefon scrolluje, no do góry, wiecie o co chodzi, no. To są, to są słowa organizatora, czyli Sagiego. Info jest od organizatora.
Natomiast jak chodzi o wypowiedź Esa, no to wygląda ona w ten sposób.
Hej, hej, mam pytanko. Czy info z Tobiaszem jest jakieś bardzo pilne co do igrzysk, czy powszechne w tych, co grali igrzyska? Bo Igor to potworek wina streamka, jakoś temat był tego i sobie rozmawialiśmy, nie wiem, czy o tym mogę mówić, e, więc na razie mówiłem takiego. E, daj znaka. Napisał mi tak. Jakie dokładnie to, że Tobiasz by nie zagrał, gdybyś ty był, no możesz mówić.
S I G M A dwadzieścia dwa piętnaście F.
No. To są słowa organizatora, jak coś.
pięć złotych. E podkreślenie podkreślenie S to G O A T.
Pozdrawiam, pozdrawiam. A kilka wersów dalej jest tak. Jak coś, to powiedział jeszcze, że jakby był Tromba i Scream King, to też się zagra miłego emotka laughing. Także, no. To są słowa organizatora. Pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam. Czy dam coś? Stary, zapraszam.
Także naprawdę dziwna sprawa, bo aktualnie dwie strony kłamią, że druga strona kłamie, <laughs> więc dosyć dziwne. Generalnie ciężko powiedzieć, kto ma rację. Na słowo tutaj nie mam komu wierzyć. Się okaże wszystko pewnie w najbliższym czasie. Być może Tobiasz jeszcze odpowie, a jeśli tak, no to zupdate'ujemy jeszcze całą sytuację w następnych newsach. No i co? Z dzisiejszych newsów to by było na tyle. Podbijajcie film, lajkujcie, subskrybujcie, bo dużo z was jeszcze tego nie robi, a wbijamy czterdzieści tysięcy subów do końca wakacji. Prawdopodobnie to się nie uda, ale subskrybujcie, to przegonimy kiedyś, nie wiem, Konopskiego. Co? Widzimy się już za niedługo.